Witam. Dzisiaj kilka słów o kosztach. Ja tam kiedyś już dawno temu nagrywałem, ale to tak był tylko z grubsza. Teraz już troszkę się przygotowałem. Siedziałem tu trochę, żeby pospisywać ze starych zapisków. Przygotowałem taki papier, <clears throat> który będzie mi też trochę służył za ściągę. Jak będę Wam mówił, co ile mniej więcej kosztowało i jaka jest kwota ogólna tego wszystkiego. Za chwilę Wam pokażę też trochę z laptopa projekt. Kilka zdjęć też będzie stąd pokazane. Będzie kilka ujęć z domu, czyli to, o czym mówię, to będę Wam starał się też pokazać i ile to kosztowało. Summa summarum wyjdzie to na koniec, a dla tych wszystkich, którzy tam nie chcą oglądać, bo ja rozumiem to, że nie każdy tam jest zainteresowany gadką jakiegoś tam siwulca, to będziecie mieli wszystko w opisie, tam Wam dokładnie. Oczywiście nie będą to takie ceny, że wkręt kosztował mnie złoty 0,2, a śrubka prawa 3 zł, a dwie śrubki kosztowały 10 groszy. To tego nie będzie ogólnie jak gdyby takimi zestawami, czyli papierologia, czyli stan zero, ściany zewnętrzne, wewnętrzne, drzwi, okna, żaluzje, ocieplenie, dach i tam w dachu to wiadomo, że dachówka, wiązary, takie, no wszystko to będziecie mieli wyszczególnione w miarę w opisie dla tych wszystkich, którzy tam nie życzą sobie zawracania głowy, to mogą sobie tam szybciej przeczytać i zobaczyć, ile to wyszło. A wyszło tak sobie, oczywiście przekroczony budżet był, bo jak pamiętacie, ja tam miałem 300 tysięcy plus 50 miałem górki. Znaczy może nie przekroczony, tak no zobaczymy zaraz dokładnie, jak to wyjdzie, bo gdzieś mi w tych wszystkich zapiskach parę złotych uciekło, ale to najprawdopodobniej jest spowodowane tym, że jedziecie czasami, kupujecie coś za 100 zł, tu za 200, tu za 50 i tego potem gdzieś nie zapiszecie i wam to gdzieś ucieka. Także pokażę Wam na początek projekt domu. Tu zamazałem adresy, ale i tak tam większość osób, która mnie ogląda, to zna te miejsca, gdzie jestem. Czyli to był projekt indywidualny. Oczywiście ja troszeczkę ściągnąłem, nie architekt mój, tylko ja ściągnąłem i narysowałem z innego projektu jakiegoś tam, których w sieci jest pełno. Dlaczego to ściągnąłem? Bo nie wiedziałem, jak rozwiązać połączenie garażu, czyli tej części z mieszkalną częścią, żeby tu było przejście, żebym nie miał garażu oddzielnie, a żebym miał garaż w bryle.
Więc tak wygląda mój projekt. Kto by tam chciał zobaczyć, to wiadomo, kuchnia z salonem, sypialnia, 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 pokojo, sypialnia. Tu jest łazienka, wiatrołap, spiżarnia. Tu jest troszeczkę zmienione, ale niewiele, bo te drzwi na przykład z małej toalety nie są w tym miejscu, a są tu w tym miejscu. Tu łazienka jest troszeczkę powiększona, jakoś tak troszkę tutaj ta sypialnia nasza jest troszkę powiększona i tyle. Okna są inne, bo tu są, jak widzicie, otwierane, a okna są faktycznie inne. Tutaj są fiksy, a tu jest przesuwne, a tu jest tylko połówka otwierana, druga połówka jest fiks. Tyle w temacie projektu. Kto jakby tam chciał zobaczyć, jest tutaj 98 metrów użytkowej powierzchni plus 30 chyba 3 czy 34 metry garażu z pomieszczeniem tym gospodarczym, w którym stoi pompa. Dobra, to teraz z tego już uciekamy. Tak więc widzieliście projekt. Ja summa summarum nie podam Wam zagospodarowania terenu w tych kosztach, w tej cenie, bo tu pamiętajcie, mieszkać można już nie mając wkoło domu jakby nic zrobione i jakieś tylko tymczasowe ogrodzenie, tak? Ja mam to, ale to tam u mnie dużo nie kosztowało, ale nie liczę tego, nie liczę też kosztu działki, czyli tylko sama budowa. I zaczynamy, wiadomo, od tego właśnie projektu, czyli projekt budowlany to jest pierwszy, jakby, no, wcześniej trzeba kupić działkę albo ją mieć, ale następnie mamy projekt budowlany, za który trzeba zapłacić. Ja za całą papierologię, czyli projekt, bo ja mam projekt indywidualny, jak już Wam mówiłem, z całą papierologią, czyli geodeta, który był potrzebny, trzeba było mapki powybierać, itp. itd. Tam kierownik budowy, w tym wyszło mnie to 11 tysięcy złotych. Także nie tak tragicznie, bo przy projekcie indywidualnym za sam projekt różnie ludzie cenią. Niektórzy 10, niektórzy i z 20 tysięcy potrafi, można zapłacić takie pieniądze. Mnie wyszło za całą papierologię przed rozpoczęciem budowy. Tam no, może część w trakcie była jeszcze jakaś, tu właśnie chyba zapomniałem o tej papierologii na sam koniec przy odbiorze, to tam też pewnie ze 2-3 tysiące trzeba było jeszcze doliczyć, tego już nie mam ujętego, może w opisie potem dopiszę. I tak to się zaczęło, czyli 11 tysięcy przed przystąpieniem do budowy, oczywiście cały czas nie licząc działki. No co, jak zaczynamy budowę, to najczęściej systemem gospodarczym to nie mamy narzędzi, więc ja miałem troszkę swoich, ale to było za mało, bo nie miałem tu prądu, więc musiałem kupić agregat, musiałem kupić trochę wkrętarek jakiś jeszcze dodatkowo, flexa, to wszystko na baterie elektryczne, na akumulatorowe narzędzia i zapłaciłem za narzędzia 2500 zł. Tak sobie, że starczyło mi w sumie na całą budowę.
Potem co było? Przyłącze wodno-kanalizacyjne. Tu nie będziemy wychodzili na zewnątrz, dzisiaj nie będę Wam pokazywał, o co tam chodzi, może jakieś zdjęcie tylko wstawię, bo jest strasznie zimno u nas, powiem Wam szczerze. Jest na minusie i taki bardzo wiatr wieje zimny, że nie wiem, odczuwalna to jest -5 albo jeszcze więcej na zewnątrz, więc i po prostu mocno dmucha, więc żadne nagranie by było z takim by przebijało, że nie ma sensu. I tyle, czyli przyłącze wodno-kanalizacyjne i one mnie kosztowało 8,5 tysiąca. Ogólnie same doprowadzenie wody z kanalizacją z ulicy do mojej działki kosztowało mnie 6300, ale później jeszcze musiałem dokupić studzienkę kanalizacyjną, rury i liczę tutaj też rury kanalizacyjne, które poszły pod wylewkę do chudziaka, czyli te kanalizacyjne, które kanalizacja się no, odchodzi z mieszkania. Plus tam wiadomo, jeszcze koparkę musiałem raz zamawiać, potem znowu raz zamawiać i to razem mnie wyszło 8500 zł. I już mogłem robić budowę. Oczywiście budować możecie też bez wody, później to sobie ogarnąć, ale ja tak miałem akurat. Następnie stan 0, czyli wykop, fundamenty, zbrojenie, płyty OSB, bo ja używałem OSB do szalunków. Co tam jeszcze było? No bloczki, zaprawa, czyli cement, żwir. Kosztowało mnie to razem 21 500. Do momentu tego też tam miejscami będę Wam wstawiał zdjęcia, żeby Wam zobrazować, jak to mniej więcej wyglądało. 21 500 do stanu 0, jak gdyby, bo to nie jest takie prawidłowe 0, bo prawidłowe 0 to jest już z posadzką na gotowo, a u mnie było to 0 takie jeszcze jakby budowlane. Jak już miałem zrobione, no to trzeba było postawić ściany zewnętrzne. Ja mam ściany zewnętrzne z bloczka komórkowego i ściany zewnętrzne kosztowały mnie 12 tysięcy złotych. To tam oczywiście bloczek komórkowy, w tym klej, zbrojenie na podciągi nad oknami, na wieniec górny. To wyszło mnie razem 12 tysięcy złotych ściany zewnętrzne. Dach, który był taką już większą jakby inwestycją. Ja mam, wiecie, wiązary, mam później są W tym oczywiście już są wiązary, które kosztowały mi 29 chyba z groszami. Są łaty, membrana, łaty, dachówka, orynnowanie i podbitka. To liczyłem wszystko razem, czyli dach jakby kompletny i kosztował mnie on 50 tysięcy złotych. Możliwe, że troszkę więcej, bo to jakieś śrubki dokupowałem, mogłem tego nie mieć zapisane, ale ja zakładam, że 50 tysięcy. Teraz przejdziemy do tego fajnego tego i co mnie kosztowały okna i żaluzje. Okna to te właśnie tutaj, czyli takie. Tu mam na przykład fiksy. W większości z tej strony od południa i te mniejsze okna tam są fiksy. Tu mam te okno przesuwne jedno. Zresztą może nie będziemy tam chodzili, bo to i tak większość z nas wie już, jak to wygląda. To jedno okno mam przesuwne. I okna mnie kosztowały, powiem, że z żaluzjami, żaluzje już wiecie ile, 15,5. Okna kosztowały mnie razem z bramą garażową, bo to było razem kupowano w pakiecie żaluzje, z tym, że na innych fakturach to było, ale ogólnie okna, żaluzje i brama garażowa z napędem na pilota kosztowało mnie 44 tysiące złotych, bez drzwi wejściowych jeszcze. Drzwi wejściowe dokupowałem w markecie, sorry, nie polecam, nie kupujcie tego dziadostwa, bo to jest tam dziadostwo. Ale zaraz, bo też mam to wyszczególnione jak gdyby oddzielnie, czyli te okna. Tutaj można byłoby na przykład trochę zejść z ceny, nie kupując żaluzji i nie kupując tej suwanki, bo ta suwanka kosztowała mnie 12 tysięcy złotych, a jest to okno przesuwne, tak, na HS-ie. Takie chcieliśmy za nią, bardziej Ania chciała takie mieć, więc ja, znaczy ona chciała mieć przesuwne, a ja, że mam doświadczenie z takimi oknami i mam z tymi PST, więc wybrałem od razu HST, ze względu na to, że jest one bardziej stabilne, bardziej według mnie. Oczywiście ktoś tam może się nie zgadzać i może być zachwycony tym takim wyciąganym oknem. My nie chcieliśmy, mamy takie. Te jedno okno kosztowało, powiem Wam szczerze, tyle, co wszystkie inne na cały dom. Także jeżeli ktoś decyduje się na przesuwne okna, to też musi liczyć się niestety z kosztami. I tyle. Czyli 44 okna, żaluzje, te dziadowskie takie, ale są. W sumie nie wiem, czy teraz bym coś innego montował, gdybym miał drugi raz montować, tylko żebym już pewnie dopilnował tej sprawy i zamówił to, co bym chciał i jakie chciał i przypilnował montażu. Brama jest w miarę ok, tam nie ma co na nią mówić. Brama jest tam firmy jakiejś polskiej, normalna, tak działa, nie?
I drzwi zewnętrzne, ja mam to jedno wejściowe, jedno mam do garażu i jedno z garażu tam z pomieszczenia gospodarczego na zewnątrz i też kupowałem w markecie jedne drzwi tutaj do wejścia z garażu tutaj, czyli 3 sztuki. Jedne kosztowały 2300, a drugie po 1300. Wszystkie totalne badziewie, to Wam od razu mówię. Jeżeli ktoś tam chce iść po taniości, to oczywiście może kupować w markecie takie drzwi. Jeżeli chcecie trochę naprawdę, żeby to miało ręce i nogi, to jednak trzeba trochę więcej, przynajmniej za te wejściowe drzwi wydać trochę więcej pieniędzy. Oczywiście one działają, ale są zimne, chociaż tam brałem i tak szukałem najlepszej klasy jakby energooszczędnej, chociaż tam nigdzie nie było napisane, ile to jest wartość przenikania. Ale to nieważne, ogólnie są takie po prostu dziadowskie, chociaż to są grube drzwi, 8 centów te wejściowe, ale tak nie mają nic w sobie, co można byłoby tam pochwalić. Zresztą może nagram Wam kiedyś z termometrem, pochodzę, zobaczycie jak ramy, jak zimno idzie przez ramy na przykład, czy przez same drzwi, no w ogóle, no. Tak samo zresztą jak przez okna, to tutaj są duże mostki cieplne, drzwi i okna. I tyle. I drzwi zewnętrzne już Wam powiedziałem, więc ten stan surowy zamknięty, czyli mamy już dom postawiony, przykryty dach, wszystkie okna wstawione z żaluzjami. I to mnie kosztowało 155 tysięcy złotych. I tyle. No to niby tak niedużo i dużo, bo tutaj gdyby wyrzucić żaluzję, no to by już kosztowało tylko 140 stan surowy zamknięty, tak? Gdyby zejść z tej suwanki okno za 2000 kupić balkonowe otwierane, no to by jeszcze 10 tysięcy można było zejść. Ale to na sam koniec może Wam trochę opowiem o tym, z czego można byłoby zejść, a z czego no, ja bym nie chciał schodzić, ale dużo ludzi idąc po taniości chce jak najtaniej, więc mogłaby zejść naprawdę sporą kasę do dołu. Teraz co mamy? Jak już mamy stan surowy zamknięty, trzeba robić w środku. W środku trzeba zrobić hydraulikę, czyli położyć papę, folię, styropian, wszystkie rurki, które mają tutaj iść, bo ja tak robiłem, nie kładłem, jak ktoś pamięta, nie kładłem najpierw rurek, a dopiero potem styropian, tylko styropian, folia, papa, folia, styropian, później w styropianie nacinałem takie rowki, gdzież idą wszystkie rurki moje zasilające do wody itp. Itd. Później znowu folia przed ogrzewaniem, później rurki do ogrzewania. I to mnie kosztowało razem, tu z pompą już mówię, pompa kosztowała 32, a te wszystkie inne rzeczy, które tutaj wykorzystałem, jakieś 8, czyli razem mam 40 tysięcy złotych.
Jak mieliśmy to zrobione, przyszła pompa, oczywiście była zamontowana dużo później, ale ja już w tej hydraulice liczę też pompę od razu. Przyszła posadzka, posadzka mam 8-9 cm, dość grubą, taką chciałem, bo chodziło mi o akumulacyjność przy ogrzewaniu podłogowym. Ta podłoga dłużej nagrzewa, ale później też dłużej nam oddaje ciepło. Ja to zresztą właśnie u siebie mam, że ona nagrzewa się do jakiejś, a później jeszcze długo, długo oddaje to ciepło, że dużo wyższa temperatura jest w domu niż normalnie. Czyli posadzkę mamy. Teraz pokażę Wam ściany wewnętrzne. I te ściany, które wszystkie mam tutaj, to jak ktoś tam widział wcześniej mnie, to wie, że ja mam te wszystkie ściany z karton gipsu, czyli wszystkie stelaże, wełna, płyty. Ja mam podwójną płytę tutaj, pamiętajcie, dwie płyty na jedną stronę. I sufit, tak samo, wszystkie stelaże, wszystkie płyty, które są też na zewnątrz, bo ja zewnątrz nie mam tu w ogóle mokrych tynków, wszystko mam obklejone płytami. Takie zabudowy mam jeszcze nad oknami, gdzie tam pójdą, będą chodziły firany, których na razie nie ma. I to kosztowało, powiem Wam, mnie 10 tysięcy złotych. Następną sprawą to było coś takiego, czyli elektryka. Tutaj nie liczę tej elektryki jak gdyby z oświetleniem. Oświetlenie na razie nie, ale sama elektryka, czyli kable, wszystkie gniazdka, jakieś przewody, skrzynka, elektryk, który później musiał to pozłączać i podpisać. To kosztowało mnie następne 10 tysięcy. Oświetlenie u mnie nie jest drogie, czyli te lampy, bo też już teraz będę liczył je. Aha, tutaj przy ścianach jeszcze trzeba powiedzieć, że też szpachlowanie bez farb. Te lampki jakieś tam różne takie i ten kosztowały mnie w tej chwili 2000 zł i kurcza się nachodzę strasznie chyba dzisiaj. Następna elektryka, oświetlenie, powiedziałem, rekuperacja. Rekuperacja z tym najtańszym jakby rekuperatorem na polskim rynku, razem z rurami, z anemostatami, bo z anemostatami, z tymi wszystkimi skrzynkami rozdzielczymi. Rekuperacja mnie kosztowała, rekuperator 2,5 tysiąca i te wszystkie inne dodatki jakieś 3,5, czyli razem 6 tysięcy. O rekuperacji nagram oddzielny odcinek, więc powiem Wam, jak to działa. Czekam na pewne urządzenie. Następnie wełna na strych, czyli którą musiałem ocieplenie dać sufitu jak gdyby, bo mam ocieplenie w suficie, czyli 5000 zł. Kominek, który jest na razie nieskończony, ale to po prostu tak jest. Z kominem kosztował mnie 6000. Kominek mam z zamkniętą komorą spalania, to sam kominek kosztował 4000, coś tam plus jakieś rury przyłączeniowe plus komin, razem 6000.
Teraz dochodzimy już, jak mamy ściany, mamy wszystko w zasadzie, kominki, elektrykę porozciąganą, to zaczynamy jakby wykańczać. I to kosztowało mnie same glazury tutaj, oczywiście z klejami, z jakimiś tam, nie wiem, silikony pewnie, co dochodziły, fugi, które dochodziły, kosztowały mnie na ten dom 12 tysięcy. Ja mam tutaj glazur 100 metrów, 110 metrów po podłodze, terakoty, jedną łazienkę, drugą łazienkę i tutaj mam kamień kupiony już na kominek też. Także to mnie kosztowało 12 tysięcy. Teraz łazienka duża. Tu już liczę bez glazur, tylko powiedzmy te meble, które są wanna, zabudowa, kibel i ta zabudowa tutaj, czyli kabina prysznicowa, krany itp. itd. Odpływ liniowy kosztowało mnie 9 tysięcy złotych. To tak w zaokrągleniu, bo myślę, że raczej nawet 10, ale to bez glazur oczywiście. Czyli ta łazienka kosztowała mnie około 9-10 tysięcy. No ja wpiszę na razie 9, zobaczymy, jak to tam wyjdzie dalej. Teraz pokażę Wam też jeszcze małą łazienkę, która też swój koszt miała. To jest mała łazienka. Tak to mniej więcej wygląda. I mała łazienka kosztowała mnie mniej, kosztowała mnie tylko złoty 5 tysięcy. Gaś światło, bo trzeba prąd oszczędzać. Jak jesteśmy już przy małej łazience, to od razu pokażę Wam drzwi wewnętrzne. To tam większość zna, chyba wie, jakiej to firmy. Tam znaczy to znaczek był. No tak one wyglądają. Mam 6 sztuk takich drzwi, czyli do wszystkich pokoi, do łazienek i tutaj do wiatrołapu. I kosztowały one summa summarum 8 tysięcy złotych. Jedziemy dalej z tym koksem. A więc z grubsza mamy już ogarnięte wszystko. Do tego dochodzi już jak no, przed drzwiami w sumie malowałem, więc powinno być ta pozycja malowanie jakby wcześniej, ale to w zasadzie bez różnicy, czyli malowanie, farby, akryle, listwy przypodłogowe, jakieś takie rzeczy wykończeniowe, nie wiem, kontakty itp. itd. To się strasznie zbiera, więc ja tutaj mam zapisany koszt 5000, ale też zakładam, że mógł on być troszkę wyższy. Czyli Chałupa moja do takiego momentu, gdzie można było się wprowadzić, nie mając żadnych mebli jeszcze, czyli tylko wszystko już pomalowane, jakby zrobione na jako tako i dwie łazienki już na gotowo, kosztowałaby razem 280 tysięcy. 280 tysięcy bez żadnych mebli, bez zagospodarowania terenu, bez ogrodzenia. To wszystko tak ceny są, tylko sam budynek, postawienie i do momentu, jak gdyby, żeby można było do niego już się wprowadzić. Oczywiście trzeba jeszcze teraz meble. Jak chcecie, bo podam Wam też tak mniej więcej, bo mnie tutaj, czyli tutaj mieliśmy już 280. Sorry, tutaj do tych 280 tysięcy ja muszę jeszcze dołożyć 20 tysięcy. Sorry, bo u mnie ja budowałem niby systemem gospodarczym, ale oczywiście miałem pomoc i musiałem też mieć jakieś bonusy, tak? To nieważne, czy gotówkowe, czy później musiałem to odrobić, na przykład za to, że ktoś mi pomagał, ale to liczę, że to jest w granicach 20 tysięcy, muszę doliczyć do tych kosztów, bo ja budowałem w zasadzie dom w 6 miesięcy, więc nie ma takiej opcji, żeby samemu tak szybko dom wybudować i do niego się wprowadzić. Chociaż wprowadziłem już troszkę dłużej, jak pamiętacie, troszkę później, jak pamiętacie, bo prądu nie miałem. Ale czyli trzeba liczyć z tymi bonusami jakimiś tam to 300 tysięcy złotych do momentu, żeby się wprowadzić. Pamiętajcie, wszystko w zasadzie nie jest to robione jak gdyby samodzielnie, tylko tak trochę właśnie z pomocą. Dlatego te 20 tysięcy one po prostu poszły. Gdybyście robili to bez zupełnie pomocy, albo byście bonusów jakichś komuś nie dawali, bo macie kogoś gdzieś, a ma najważniejsze, aby wam pomagał, no to 280 tysięcy. Jeżeli z bonusami, to 300 u mnie. No i teraz to, żeby jako tako mieszkać, to trzeba mieć kuchnię jeszcze. To już wiadomo, że też sprawa indywidualna. Sprzęty do kuchni, tak, czyli tą lodówkę przynajmniej, minimum tą lodówkę trzeba mieć i płytę jakąś, czy to będzie gazowa, czy elektryczna, czy coś innego, ale trzeba coś takiego mieć. Jeździ jakaś Skoda tutaj na śląskich numerach z Katowic. I tyle, także no mnie akurat to już jest mniejsza rzecz, moja kuchnia była dość droga, ale można oczywiście kupić ją dużo taniej, czyli tak ja bym zakładał, że 300 tysięcy mój domek kosztował, dlatego że dokładałem trochę, a 280 gdybym nie dokładał nikomu nic i wszystko sam zrobił, tak?
Czyli takie są koszta, pamiętajcie, takiego domu bez mebli cały czas. To tak samo jak u mnie, ja nie mam jeszcze firan, nie mam wypoczynku, pomału się to dokupi, tam nie ma to dla mnie żadnego problemu, ani dla mojej Ani, także tyle. Dzisiaj pewnie będzie troszkę taki dłuższy odcinek, bo się tego wszystkiego nazbiera, bo żeby jednak o tym wszystkim tak trochę powiedzieć, to trochę najdzie. I tyle, no mnie ogólnie, czyli widzicie, jak mnie kosztowało 300 tysięcy, bez działki, bez zagospodarowania terenu i jak gdyby bez mebli. Z tym, że już łazienki dwie łazienki na gotowo są zrobione, a meble, no to już wiecie, można i na materacach z początku spać. Czyli tak jak sami będziecie budowali, mój dom, jak wiecie, już ma 130 metrów z powierzchnią razem z garażem, to te trzy stówki trzeba liczyć. W tych granicach może być troszkę mniej, troszkę więcej. Ja oczywiście mógłbym jeszcze zjechać z tych kosztów. Gdybym zrezygnował z pompy, na jakiś węgiel bym poszedł, to tam myślę, że może z 10 tysięcy bym zaoszczędził, może 15, nie wiem, trudno to powiedzieć. No bo tu firma i tam też musiałaby mi firma to podłączyć, to nie wiem, chyba jakiś za 5 tysięcy najtańszy jakiś bym kupił węglowy piec, to wtedy by tam to jakoś działało. Inaczej nie ma takiej opcji. No, czyli mógłbym tam powiedzmy zejść 10-15 tysięcy, żaluzji 15 tysięcy, to okna 10 tysięcy, no to 40. Powiem Wam, że z 50 tysięcy mógłbym zejść idąc po taniości. A my tego nie chcieliśmy, bo to w sumie budujecie dom dla siebie, a nie tylko po to, żeby go tam wybudować i mieć. Ale jak ktoś nie ma kasy, to idąc po taniości, naprawdę po taniości, jak najtaniej, to myślę, że nawet w 250 tysiącach mógłby się zmieścić z budową takiego 100-metrowego domu, ale to trzeba naprawdę trochę poświęcić czasu na to i iść już w takie jakby słabsze, gorsze materiały, no takie jak ja właśnie mam drzwi marketowe, wejściowe, to wtedy tak, to jest szansa w 250 tysiącach gdzieś tak się w tych granicach zmieścić z budową domu. Jeżeli chcecie troszkę mieć lepiej, trochę nowocześniej, trochę dla swojej wygody, no to tak jak u mnie te trzy stówki trzeba włożyć i oczywiście bez mebli cały czas mówię, tak żebyście pamiętali. Ale za trzy stówki można systemem gospodarczym wybudować domek. Jeżeli byście chcieli firmą, to znając ceny u mnie jakie są, jak ten, to bym musiał jeszcze 200 tysięcy dołożyć. Czyli mój dom w tej chwili, który kosztował 300 tysięcy, robiony wszystko firmami, gdybym tu robił, to myślę, że tak licząc to, co jakie ceny tutaj widzę i słyszę, to by kosztował jakieś 500 tysięcy. Więc jeżeli budujecie firmą, nie łudźcie się, tak jak gdzieś tam Łukasz, budowlaniec, kłamał w tamtym roku, że jego domek, chodząc tam po swoim tym domu, że za 300 tysięcy można wybudować firmą. Nie ma takiej opcji. To zwykłe kłamstwo, oszustwo po to, żebyście tam kupowali jego projekt, ale to zupełnie inna sprawa. Parę kanałów takich właśnie jest na tym, gdzie wprowadzają osoby w błąd po to, żeby sprzedać tam swoje jakieś projekciki czy jakieś inne inne duperele, które w tej chwili można już na Allegro za pół ceny kupić. Tak samo zresztą jak Łukasza projekt, bo ludzie już się nakupowali i tyle. Dobra, także myślę, że Wam powiedziałem, także nie ma co tutaj się rozgadywać. Wszystko będzie w komentarzach, przepraszam, w opisie filmu, tam wszystko Wam w miarę wyszczególnie, żebyście mogli sobie tam to ogarnąć. I tyle, no. Jeden będzie budował systemem gospodarczym i za 400 wybuduje, za 200 to naprawdę takiego jak mój dom, 100 metrów z tym, to za 200 tysięcy z garażem w bryle, czyli 130, 130, 20, 130 metrów, to raczej nie ma szans za 200 tysięcy wybudować samemu. No chyba że naprawdę już się pójdzie w jakieś najtańsze blachy, no nie wiem, no najtańsze glazury z marketu, bo też można oczywiście w takim domu mieszkać, tylko ten dom budujecie po to, żeby też was trochę cieszył, tak? Więc są lepsze rozwiązania albo gorsze, no i musicie wybrać albo takie, albo takie, albo te tańsze i narzekać, albo wcale niekoniecznie, bo czasami te tańsze też są dobre, albo są, że dla was one takie wystarczają i tyle, no. Dobra, kończę. Myślę, że tam w miarę wytłumaczyłem. Posklejam to do kupy i postaram się dzisiaj jeszcze to wrzucić, bo tak. Na razie, święta idą. Trzymajcie się.